Znacie lepiej? Historię Polski czy Uniwersum Dresscode?
No i po co?
Pierwsze pytanie.
What the fuck, a to my nie mamy wybrać, co znamy lepiej? Nie no, chyba, że żartujesz.
W którym roku był chrzest Polski?
dziewięćset sześćdziesiąt sześć.
dziewięć, sześć, sześć.
Okej, dobrze.
Ile lat ma Morty i Pepa?
Morty ma cztery.
Pepa ma trzy. Pepa ma dwa, Morty cztery.
Okej, dobrze.
Co, dobrze?
Jak nazywał się twórca polskiego hymnu?
Yy, Dąbrowski?
Dąbrowski.
Nie! Nie! Cofnij to!
Może po prostu skip.
Nie.
Nie!
J, J W? Inicjały? Wybicki! Wybicki!
Jaki styl taneczny miał Bagi w drugim odcinku Tańca z Gwiazdami?
Jive.
Nie, to było w pierwszym. W drugim miał pasodoble.
Tak.
Źle, kurwa.
No, czekaj, w drugim? Poczekaj, stop. Nie, ja jeszcze nie odpowiedziałam. Quick step.
Quick step, ale to jest tak podobne do Jive'a, że weźcie.
Serio. To zaliczamy.
Dobra.
Dobrze. W którym roku wybuchła druga wojna światowa?
Tysiąc... Yy...
W trzydziestym dziewiątym.
Dobrze.
Dobrze.
Ile słuchaczy miesięcznych ma na Spotify'u Miu?
Dwa i pół miliona.
Milion?
Dwa miliony.
Trzy miliony?
Półtora miliona. Milion sześćset.
Siedem milionów.
<laughs> Milion dziewięćset.
Milion osiem.
Milion dziewięćset?
Tak.
Jak nazywał się pierwszy król Polski?
Bolesław Chrobry.
Ulubiona kolejka Eryka w Energylandii.
Yy, Zadra?
Energuś?
Karo!
Yy, wiem co.
Amebeus? Ama Amebus?
No, ambi ambitus, coś takiego.
Amebus? To ja jestem Amebus.
A jak to się nazywa?
Abesus!
Abysus!
A bez...
Sobie sobie poradziłyście, dziewczyny.